Szanowni Państwo, mam przyjemność zaprezentować dzisiaj Państwu wyniki kwartalne, które opublikowaliśmy przed chwilą w naszym raporcie za trzeci kwartał 2021 roku. Tak naprawdę dla grupy AFORTI to był bardzo dobry kwartał. W trzecim kwartale przychody, jakie osiągnęliśmy z tytułu sprzedaży, wyniosły ponad 607 milionów złotych. To prawie 114% więcej niż w analogicznym trzecim kwartale roku 2020. Zysk netto, jaki osiągnęliśmy, to prawie 1 400 000, to o 29% więcej niż w trzecim kwartale zeszłego roku, a aktywa naszej grupy wyniosły prawie 307 milionów, to 25% więcej niż w trzecim kwartale zeszłego roku. To, co nas bardzo cieszy, to kapitały własne, które osiągnęły poziom prawie 61 milionów złotych, to 4% więcej niż w zeszłym roku, oraz zespół ludzki, który pomimo pandemii, pomimo tego, że w wielu firmach naszej branży zwalniano pracowników, udało się nie tylko utrzymać, ale także i zwiększyć. To 143 osoby więcej o kilka osób niż w trzecim kwartale zeszłego roku. Ale także trzeci kwartał to takie rzeczy, które niekoniecznie związane są z cyframi, bo między innymi na początku lipca portal Money.pl ogłosił listę największych firm w Polsce, na której zajęliśmy 313 miejsce spośród blisko 2000 firm, które były w tym rankingu sklasyfikowane. W sierpniu świętowaliśmy dziesięciolecie naszej obecności na rynku New Connect, bo 19 sierpnia 2011 roku grupa debiutowała na rynku. Podobnie 27 sierpnia analitycy East Value Research opublikowali aktualizację raportu dotyczącego wyceny wartości godziwej akcji naszej spółki, podając tą wartość godziwą na poziomie 14,2 zł, to więcej niż w raporcie pierwotnym opublikowanym z wynikami za drugi kwartał, gdzie cena ta wynosiła 12 zł. A także to, co nas najbardziej cieszy, to to, że nasza 18. edycja Investors Day była pierwszą po okresie pandemii, mimo że ona nadal trwa, zrealizowaną stacjonarnie. Po kilku edycjach, które zrealizowaliśmy w formule wirtualnej, w formule online, tą edycję udało zrealizować się już stacjonarnie i plan mamy taki, że jeśli nie będzie czwartej fali pandemii, mamy zamiar nadal z inwestorami spotykać się stacjonarnie. A także w październiku, 12 października, już po zamknięciu trzeciego kwartału, nasze obligacje zadebiutowały na giełdzie w Bukareszcie. To, co obiecywaliśmy rok temu, emitując pierwsze obligacje na rynku kapitałowym rumuńskim, że zadebiutują, udało się zrealizować. Jeżeli chodzi o nasze poszczególne linie biznesowe, to w przypadku AFORTI Collections wartość nominalna zleceń windykacyjnych w trzecim kwartale tego roku wyniosła 171 milionów złotych.
To 17% mniej niż w trzecim kwartale zeszłego roku, ale narastająco za pierwsze trzy kwartały tego roku nasza wartość to 576 milionów zleconych nam spraw, 12% więcej niż w analogicznym okresie roku 2020. W Collections także świętowaliśmy kilka małych sukcesów, takich jak na przykład 6 września świętowaliśmy fakt, że przekroczyliśmy wartość zleceń w wysokości pół miliarda oraz to, że na początku września zostaliśmy przez naszych klientów, co wielokrotnie podkreślamy, nominowani do nagrody CESIO 2021, a na koniec września kapituła, która przyznawała nagrody w kategorii Outsourcing Service Wierzytelności, w skład której wchodziły m.in. Związek Banków Polskich, PWC, Kongres Polskiego Leasingu czy Związek Przedsiębiorstw Finansowych, przyznała nam drugie miejsce w kategorii Outsourcing Service Wierzytelności. To bardzo cieszy, dlatego że nominacja jest od naszych klientów, a nagroda przyznana przez niezależną kapitułę. Bardzo się z tego cieszymy i obiecujemy nie zawieść zaufania naszych klientów, którzy przedstawiają czy składają nam zlecenia windykacyjne. W przypadku projektu BIS, na który składają się dwie linie biznesowe, czyli factoring oraz wymiana walut, to wartość obrotu na platformie walut w trzecim kwartale wyniosła 1 328 milionów. To 120% więcej niż w trzecim kwartale ubiegłego roku. A narastająco za trzy kwartały tego roku przekroczyliśmy już wartość 3 miliardy 428 milionów, to 180% więcej niż z trzy kwartały roku ubiegłego. 22 września świętowaliśmy przekroczenie 3 miliardów, a już kilka dni później mieliśmy 428 milionów. To cieszy, ponieważ jednak wymiana walut jest takim papierkiem lakmusowym w naszej grupie, jest mechanizmem, dzięki któremu pozyskujemy duże ilości klientów i mamy stały kontakt z klientami różnej wielkości branż. Druga linia biznesowa projektu BIS to factoring, czyli AFORTI Factor Polska i Rumunia. Wartość sfinansowanych wierzytelności w naszej grupie w trzecim kwartale wyniosła 1 110 000, to 83% mniej niż w trzecim kwartale roku ubiegłego, a narastająco sfinansowaliśmy wierzytelności o wartości ponad 8 milionów 100 tysięcy, to 66% mniej niż w ubiegłym roku w tym samym okresie. To, co dla nas jest ważne, to to, że w tej chwili bardzo mocno i restrykcyjnie kontrolujemy ryzyko kredytowe, które jest nieodłącznie związane z biznesem faktoringowym, a także to, że zrobiliśmy kolejny krok w kierunku digitalizacji naszej grupy i AFORTI Factor wdrożył nowy system internetowy, nowy system obsługi klientów, który pozwala także, oprócz tradycyjnego modelu obsługi klientów poprzez stronę www i kontakt z naszym operatorem, pozwala także na zautomatyzowanie procesu w 100% i wdrożenie, być może już w najbliższym okresie, w naszej grupie w 100% online'owego faktoringu, typowego dla firm fintechowych.
Jeżeli chodzi o łączną sprzedaż naszej grupy w trzecim kwartale, wyniosła ona ponad 330,5 miliona euro, a narastająco za 9 miesięcy tego roku wyniosła ona 879 milionów euro. To, co jest dla nas też ważne i co nas bardzo cieszy, to na koniec września mieliśmy w grupie 6483 klientów i liczba ta cały czas systematycznie z miesiąca na miesiąc rośnie. Szanowni Państwo, przed nami czwarty kwartał. Kwartał, w który czeka nas bardzo dużo wyzwań. Jednym z nich jest hasło, które cały czas w naszej grupie w tym roku powtarzamy: biznes, biznes, biznes. Chcemy bardzo mocno skoncentrować się na biznesie, pozyskiwać coraz to więcej nowych klientów oraz zwiększać nasze wolumeny biznesowe. Zdajemy sobie sprawę, że zwiększając nasze wolumeny biznesowe, zwiększając liczbę klientów, systematycznie będzie się przekładać to na coraz lepsze wyniki finansowe grupy. Z tego miejsca, ze swej strony zapraszam Państwa do lektury naszego raportu, a także chciałbym serdecznie podziękować naszym akcjonariuszom, inwestorom, pracownikom, współpracownikom i klientom za okazane zaufanie, dzięki którym w trzecim kwartale tego roku mogliśmy osiągnąć takie wyniki, jakie zaprezentowaliśmy w raporcie. Bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam do lektury.